To miało znaczyć herobrine.
Nagranie jeden, dwa, nagranie jeden, dwa, trzy, nagranie jeden, dwa, trzy, nagranie jeden, dwa, trzy. Test mikrofonu. Wszystko dobrze działa?
Herbione.
Wszystko dobrze działa, Biku?
Kreatywny.
Działa wszystko dobrze?
N- nie. Nie, nie działa.
A to chuj.
No. Ale... Herobrine. Gryzie. Piętę.
On nie gryzie, najbardziej villager gryzie.
Też. Pie... Co ja mam za skina? A.
No i drzewo, bo coś stało z drzewami.
Nie wiem. A, dobra, ja sobie wezmę jakąś zbroję.
Nie, nie, nie graj jak cipa, nie graj jak cipa.
Tak. Dobra, no to yy, klatę i gacie.
Same gacie.
I miecz, ale ja biorę ten, ten, nie ten, bo te są cipskie. Co on się zrespi teraz? O kur...
Czemu w ogóle grasz na tym?
Czy...
Na...
No bo y, trzeba go zrespić jakoś. Hero. O kurwa, nie to. Hero. Cicho! Ej, co to się tym odpala? Może podpalić trzeba.
Czemu?
Chuja. Zajebiście. Już wiem, jak to działa. Na stówę.
O, pa, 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 jeszcze nie teraz.
Teraz.
Nie.
To nie, to nie, to sam robię.
To elo.
O kurwa, pierdol pierdolno. Ja pierdol. O, wiocha. O tu kurwa. Co to kurwa ma być? O ty kurwo! O, kurwa. Teraz kurwa chodź. Solo. Kur... Dobra. Tyle ci najebie. Tylko mi się kurwa pokaż.
Ale już jestem, widziałem, że cię Herobrine zajebał.
Nie wiem, on jakiś mocny mi przyjebał mocno. Się go przestraszyłem.
Czemu brałeś tą cipciowatą zbroję, kurwa?
No bo mnie na dwa hity wziął.
No i chuj mnie to obchodzi. Trzeba było go mocniej walnąć Gala Fightera, a nie.
No i chuj.
Cipczysz.
Spoko.
Cipczysz.
Spoko.
Cipczysz.
Spoko.
Cipczysz.
Gdzie spierdalasz?
Trochę stypa, ciemno się robi.
Kurwa.
piętnaście Herobrine za chwilę stroi gangbang na sranie.
Nie. O, tego szukałem.
Chuje tam znajdziesz.
Unboxing, kurwa chleb.
Ty właśnie, bo ty jedzenia sobie nie wziąłeś.
Jebać, mam chleb. Czapko sobie zjem.
Zbieraj buraki.
Nie. O ja pierdolę. O kurwa, komputer zacięło. O. <laughs>
Kurwa pierdolona, <laughs> weź ją tam skacz do niej.
Czekaj, komputer się pali.
Właśnie widzę, że kurwa tu powiesz zaraz ci ja, ja pierdolę, ty.
Ja pier... <laughs> Ja pier...
To, to się chyba mocno dzieje na dole.
On blisko jest. Co?
To się chyba mocno dzieje na dole, jak komputer pali, jak powiesz, jest.
Co to kurwa tyle wiosek? Tam jest kolejna. Spierdalaj kurwa zwiędły kutasie.
Tak, wchodź do środka, zobaczymy, czy przez środek tak robi, że tego ci loguje. Jak wchodziłeś, to zaczyna logować. O, już nie.
Gdzie to suka? Kurwa. <laughs>
Pilnuje się szmata, dobrze.
Lecz mnie! Kurwy.
Dawaj, chodzisz na dół.
Kurwa. Eee.
Piwę.
Eee.
A. Limon. Pika. Se.
Kurwa, ale ze mnie profesjonalny gracz.
Chujowy.
Nie pierdol.
Sztuje. Gówno. Ja, a co to ta płytka robi?
Cipa. Nie wiem.
Spróbuj na nią stanąć.
Dobra. O kurwa.
A, rozjemy się, rozjemy się!
Nie, bo jestem pro.
I pan, kurwa. Co?
<laughs> Boże, ale chciałem tak, żebyś do dziur wpierdolił, nie?
Spierdalaj. Nie. Nie.
Kiedy villager wyskoczył?
<gasps> O ty. O ty kurwa. O ty kurwa. A! Nie! Na łapki! <laughs> To kutasie! <laughs> Kurwa, ile? Ej! A! A, kolejny! Pierdolaj. Kurwa.
A to koniec, kurwa, minutę.
Kolejny! O tu kurwa.
Co kolejne?
Spread your cheeks. Spread your cheeks. Ty on bie, bokiem, bokiem biegł. Pojebało. O tu kurwa. O tu kurwa. Nie no, kolejny! Nie! Miecz! A! Villager! A! Nie! A! A!
Kurwa, villager!
A! U, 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 u! A! A! U. A! U, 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 a! U. Kurwa.
Zainfekowany osadnik.
Kur... Pa, jakie ma kurwa. Nie! Gaming.
<coughs> Są C K.
Nie. Idę na pustynię, bo tu jest fajnie. O kurw! Żelazo.
Czemu liście drzewa nie mają?
Bo się zjebałeś i śmierdzi tak.
A, no może. Wszystkie białe.
<laughs> Kurwa jego mać.
Przestraszyłem.
<laughs>
Dałem kulkę. O. Stoi łzę gasta.
O!
Czy łzę.
To kurwa.
A, to on? On?
Come here, bo... O ty.
Ty ktoś tam sra. Ty ktoś tam sra. Dawaj za nim. Dawaj go.
<laughs> No i... O ty kurwa. Hello.
Ty. Steve? Steve!
Steve?
O.
Ty Steve.
<laughs> Steve?
Steve. A, this ain't Steve. <laughs> Ty. Steve, multiplayer, multiplayer. Let's go.
Zaraz mnie ktoś kurwa gonić będzie i ci- tylko smyrnie w dupsko. Podetrze mi. Już nogawką wylatuje. No czy ty zamkniesz swoją pizdę kurewską? Dzięki. O nie!
<laughs> Przeprowadzisz kolegów, uciekaj.
Nie! Nie. Nara?
Znaczy jak będzie coś lawinę wylewać za chwilę. Tylko oni skoczą, będziecie za lawinę wylewać.
Tam jest kolejny, ja mam wzrok. O kurwa.
Nie! Podejdź tam, podejdź tam, chcę zobaczyć, jak ta lawina tego wychodzi. Czemu tak za kurwa? <laughs> Ja pierdolę. Się.
Nie! Kurwa!
Migo! Migo, kurwa, migo!
Nie, kurwa. Nie! P W P! Kurwa! Gdzie on jest? Znikł, dobra. Kici, kici.
Pokaż. A weź na niej podejdź, ciekawe co ona zrobi.
A! Je... O kurwa.
Zajebała ci, co on ci rzucił? Magiczna... Przeklęty pył.
Ja pierdolę.
Co da się zjeść?
Nie da się. Wypadać z tym, tym. Chuj wam w dupę. O. Tu dwóch. Trzech! Czterech! Co ich tyle nasrał?
Mi się wydaje, że tak, że tak nie, nie działo Hero w Minecrafcie.
Ha? Jak nie?
Oni zapierdalają w dwójkę, tego zawsze.
O! P V P! O!
On ma ten miecz przeklęty.
O! O, o, o,
O! Rzuć co sześć głową. On jest przeklęty. On ma przeklęty miecz.
Spierdalaj! Nie! Nie!
On ci goni, kurwa!
Aj! U, u, u. Skąd? Co się dzieje?
O!
Zrobiłem. Oh man!
O!
O.
O ja pier...
Oddaj.
Dobra, mało. Wyjebało go. Aż go z kapci wyjebało, widziałeś?
Ja pierdol... Czy ty naprawdę nie możesz się odpierdolić?
Z kapci go wyjebało tego villagera. Tak mu kur... przykur...
Odpierdol się ode mnie, kurwa.
Jebany ma haki, on na speedzie gra.
Ale dwóch ich jest. Kurwa. Ale wpierdol. Wpierdol.
On ma haki, on na speedzie gra. Wiesz jak za kurwa? On ma pewnie ten launcher, ten wurst, kurwa, pobrany. Założę się.
Dam ci spierdolić, dam.
Patrz, do ołtarza idzie. Ołtarza idzie. Bo oni coś...
E, co ty kurwa? Pojebał się. Tu cię stworzyłem, szmato. O to kurwa, nie zainteresowany to...
<laughs> Jebany, jak ucieka. Ale jest mocny.
Kurwa, Dream, chodź tu.
Jebany wziąłeś jak strefy robi?
<laughs>
Nie da.
Dostał wpierdol.
Skurwysyn mocny jest.
O, świnki! To są te kurwy, skurwiałe, tak? Nie!
To jest ta opętana, biją.
<laughs> Ja pierdolę! Kurwa, Michael Jackson! Ujajo! To, to był twój dzieciak. Już kurwa nie.
Jebnął dzieckiem syna.
Dostał kurwa jajem w łeb. O!
Rozjebał się na trawie. Chłopiec mocny.
Co to kurwa jest? Czekaj, kątem oka, bo fowę mam wyjeb... Co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Ja pierdolę. Ale fajna chata. Ja bym tu zamieszkał.
Nie no, normalne wszystko.
Ty, ja już na kogoś serwer się wjebałeś. <laughs> I z do chaty z dołu.
Kurwa, ktoś tam mieszka.
Ding dong. Pierdalaj się, co masz? Dajesz! What the fuck?
Ciekawie? Eee, <laughs> co jest kurwa?
Wchodź tam! What the fuck? Weź ujebnij.
O! O! Payday.
Weź w nią pierdolnij. Ja pierdolę, teleportuję się! Jebnij w nią.
Nie.
Oj, tu też.
Berek. Ła!
<laughs> Ja pierdolę! Uciekaj! Uciekaj, spierdalaj! Pojebana. A to niby twoja dziewczyna ta Alex jest. Weź tam wodę święconą pierdolę.
Ła, kurwa, balony! Zgoda?
Jeba.
Aj! Jeszcze raz!
Wiem, żebyś się nie... Mówiłem, żebyś się nie bił.
Zaraz będzie przemoc domowa. Ty kurwo!
O, a tarczę uważać na niebie. O. Zabił swoją własną żonę. Jebany.
Spierdalam przed policją. O kurw. O, wioska.
Ja ci wiadzę na pysk skoczy.
Hua! Nie? No, oby. Nie no. Janusz dobry świr, kurwa.
Zielone oczka. On z tego, od Lloyda. Zielony Ninjago, kurwa. To on.
Ty kurwa. Nie biegaj tak, bo się boję. Co oni kurwa?
Kurwa, skejła?
A pierdolę.
Pojebany. Krowy grubasy.
A! A!
Biegnie tam? Nie widziałem. Oj, nie biegnie. Ja pierdolę.
Ej.
<laughs> Ja.
<laughs> Nie zobaczyłem.
Pojebany świnie. Dobrze, chrum, chrum, skur...
Nie ma.
Albo płynie.
Ziom.
A, nie.
O. Nie znik! Aj!
Dobra.
<laughs>
Świnie cię gonią. Jebany! Kurwa, jak bieg.
Kurwa. Aj!
Najebie cię, najebie cię, najebie cię, najebie cię.
Nie.
Spierdolisz, spierdolisz. A chujowy w te pi, kurwa, pi.
Aj! Spierdolę wodą! Spierdolę wodą!
O, myślisz, że przenosiłem?
Pedale.
To Jezus.
Ha, debil. De... Chodź tu, kurwa. Debil. De... U. To kurwa zielony kutasie uciekaj. Spierdalaj. Dwie... Nie. Nie!
Jocha.
Spierdolę do domu. Spierdolę do domu. Do domu. Do domu.
Jebany, jak będzie, uważaj! On ci bije na chatę.
D.
Patrz, na mir. Ała.
Już dwóch. A, o kurwa.
Zajebałeś tutaj.
Ma miecz? Ma, o kurwa, dwóch z mieczem.
Co?
O. <laughs> Debil. A drugi? Chodź. Chodź.
Miecza drop.
<laughs> Debil. Kolejny kurwa przybieg.
Miecza dropnął.
Nie, nie dropnął. Kolejny przybieg. Dobra. Już się uspokoiło? Wszystko? Nie, tam zakurwia. Oto. Teraz ja cię kurwa. No zapierd... O ty.
My, my.
Oto. Oto. Do lawy. Do lawy. O.
Jebany na speedzie.
No bokiem leci.
On ma cheat, on ma cheat.
Nie no ale de... Kurwa.
On cheaty.
Pak ładny tego się. Dobra.
Ha!
Eee,
Kość. Kurwa. Czekaj. Jak to się pisało? Weather Slayer. Dobra. Tam jest znowu. Chodź tu, chodź tu. On do mnie biegnie. On ma miecz. On ma kilof. Nie! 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 Nie. A gdzie tamten? Au! Szukam. Aj! Ty, o ty kurw! Ja, mam kilof. Herobrine. Nie wierzę. Co jest? Ja pierdolę! Koń biały! Eee! Ty jesteś dobry? Nie jest dobry. D. Kurwa osioł! Świniok? Świ... Świniok? Świniok zły. Kruwa. Ja pierdolę. No tak miał wyjść. Kruwa? Kruwa, dobra. No, ej! Ja pierdolę. A! A! Kurw. Cipa. Ała. Nie. A! Kurwa. O ty chuj! Nie. Spierdalaj. Nie. Nie złapiesz mnie. O chuj, jest szybki. Kurwa, nie w wodzie. Kurwa, dwa? Skąd? Skąd? O ty kurwo. Pojebało. Dobra, uciekło. Która nie jest kurwa trudna. Która jest łatwa. A już?
Co tu? Kurwa, kolejny, nie. E, e. Nie. Chyba ci pojebał. Nie, nie, nie. Tylko nie. Ła! Nie. Nie. Zajebiście. Nic się nie chce zagryźć. Jak na razie. Oby. Oby tak było dalej. Gdzie jest Herobrine? <clears throat> Mój schrak. Gdzie jest Herobrine? O, tu jest! No, o kurwa, lag. Ja pierdolę. Frajerze żółtego kilofa, to ty. Chuja zrobisz.
Siema.
<gasps> Kurwa. Elo. Ała.
Znowu Brianem grasz?
Ała. Tak, ała. Bo jestem pro.
Skąd masz tyle... Aha, zrespiłeś sobie te rzeczy.
E, większość. Znaczy nie większość, to zbroję i miecz.
Wszystko.
I to, i to.
I jabłka też.
O, chata.
No, jabłka na pewno.
Ej, no nie no, znowu. Te dwóch?
Aż tak ciężko go zabić?
E, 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 e. Do tyłu.
A ile on bije?
Au, kurwa, do tyłu, do tyłu. Do, skuju. On? On nie bije dużo. Ale jak ma miecz taki... Co to kurwa? Jak ma miecz.
To ich jest paru?
Ja też, jak też paru jest. Pa, tu jest chata normalnie. Ale nie wiedziałem, co się dzieje z człowiekiem na początku. Kurwa, Steve.
To Steve jest.
Masz kwiatka.
Jest.
Dobra, challenge. Pa kurwa. U, u, tradować się da. O ty kurwa.
Ładnego.
O ja pierdolę, jak to gryzie.
Co traderzy, co jest? Pojebania, jakie oferty dają.
Dobre oferty.
Oczyszczony diament?
Jezus. A, a, a.
Tylko zbroja ci się niszczy. Nie masz psychy drugiej raz zdejmki walnąć.
Dawaj całe żelazo. Dawaj całe żela- żelazo i bierz tego, y, jak to się nazywa. To gówno.
Kurwa. Idę go najebać. Kurwa. Kur... <gasps>
Ja pierdolę, się przestraszyłem.
Już się przestraszyłem, Biku.
Kurwa. Ja pierdolę, ty kurwi.
Biku jest tak sobie, że villagery go zabijają.
Ja pierdolę, znowu.
To jest mod, czy to je, na co, jak to działa?
Znowu. Mod.
Jak oni się nazywają?
E.
Herobrine'em.
O! Bitka! Jebaj! Kurwa.
Ja psałem tego na prawo, że wygra.
Dawaj, jebaj go. Dawaj.
Ten prawo ma cela, ten na prawo ma cela.
Dawaj. O, kurwa, bo sioła jebnął.
A wiedziałem.
A ty kurwa, co w sędzie? Osioł szmato, mnie gryzłeś przed chwilą. Znaczy może? Byłem, nie. Byłem. Kutas. Ja pierdolę.
Ale że tak łuk za darmo? To do cipy. Dobra, trzeba być spotkania, bo sam na spotkałem się te.
A.
<laughs>
Obraził się. Nie przyjdzie.
No, suchar obraził się.
Herobrine.
A, myślałem, że Oscara ci chodzi.
Nie. O nie! A! Jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej. Spierdalaj! Umrzyj. Ech. Prawdziwego zajebać. Pomóż! O. Kurwa, nie! A ty kurwa! O ty pojebało! Kurwa mać! Kurwa mać! Kurwa mać! Wiedźma! Ja pierdolę. No ja pier... A! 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 Hmm.